Kochaniutka, dajesz szybko, bo już się film zaczął. Szybciutko, bo nie będziesz widziała początku. A ten filmik to jest dzisiaj relacja z naszego grzybobrania, jeżeli to tak można nazwać.
Jestem, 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 jestem. Jestem, jestem. No.
Także, kochani, zobaczcie. Bagażniki pełne grzybów, kosze pełne grzybów. Tego na internecie jest masę.
Mm.
A wędkarze? Ryby takie, takie, takie. Chodźcie, zobaczcie, nie jest to tak pięknie do końca, kochani. Nie jest.
No nie.
Piękny las. A co w nim?
Piękno.
Zobaczycie. Chodźcie, kochani, chodźcie.
Idziemy?
Chodźcie, idziemy. Kochani, jak widzicie, jesteśmy w rejonie leśnym. Jedziemy wzdłuż takiego ładnego lasu. Przed chwilką nam jeleń przeszedł drogę takimi potężnymi rogami.
I z rogami.
O tej porze raczej nie wchodźcie im w drogę, bo oni są strasznie teraz zainteresowani sobą szczególnie. A jak ktoś obcy mogą go potraktować jako intruza na swoim terenie. No co mamy w planach? Mamy w planach coś uzbierać, bośmy przyszli dzisiaj po grzyby. Ale widzę, kochaniutka się rozgląda dalej za tym jelonkiem.
No tak, może jelenia trafię.
<laughs> No, zobaczymy, kochani. Jesteśmy na grzybach, jesteście z nami. Zobaczymy, czy coś się uzbiera, bo już słyszymy, że w wielu częściach Polski już nie ma grzybów. No nie, ja wiem. Zobaczymy, na razie. Jak coś tego, to się pojawimy znowu.
Ja bym tu poszła zobaczyć.
Dobra, to ty idziesz tutaj.
Ale tu był jeleń.
To był jeleń, no nic, kochana, no.
No nic, zaparkuj samochód.
On w tamtą stronę to go będziesz odstraszać, z tej strony to może, bo to wiesz, patrz na wiatr, nie?
Mm.
Tak, kochani, znaleźliśmy taką miejscóweczkę. Tam wcześniej były ładne miejsca, ale tam jest strefa yy, karmienia zwierząt, tak zwana ostoja. Nie wolno tam wchodzić osobom takim postronnym. Tym bardziej, że później te osoby postronne to robią coś takiego, jak tutaj widzicie w lesie. Puszki, nie puszki, śmieci, krzyki, wrzaski, dlatego te zwierzątka czasami muszą mieć takie miejsca, gdzie jest troszeczkę ciszy. Dobra, idziemy teraz w las. Kochaniutka, jak wiadomo, już gdzieś tam śmiga po krzakach. A jak będą jakieś efekty, będziemy was informować.
I co, kochaniutka, nic?
No są grzybki, ale takie, co się je, je tylko raz.
Takie to się... <laughs> Albo siedzi się później w toalecie.
No. Może gdzie indziej podjedziemy.
Nie no, wchodzimy na razie, szukamy miejsca, jesteśmy w nowym lesie, tak jakby dla nas.
No.
Nieznanym miejscu. A takie nieznane miejsca, no to jak sami widzicie, kochani, to jest takie na, na chybił trafił.
Chybił trafił.
No niby jest trochę i dębiny tutaj, grab.
Grab. Ja grab.
Zatem my wiemy z praktyki, że to jest towarzystwo borowików. Tylko że borowików dzisiaj nie ma.
Tak, tak, tak. Nie ma.
Poszły gdzieś.
Nie ma.
Nie, no. Na pierwszy rzut oka, tak jak dzisiaj, to, to nie ma tak bogato. Nie znaleźliśmy jeszcze ani jednego jadalnego.
A tam opieńki to się nie liczy.
Nie.
Chociaż to jest teraz sezon opieńkowy, ci powiem.
Tak, gąska, opieńka, teraz sezon jest na to.
Tak.
Ale my jak rozpaskudzeni borowikami chcemy grzyby tak zwane szlachetne. No nic. Idziemy dalej, szukamy. Jak co znajdziemy, będziecie wiedzieli. Na razie jest to sytuacja, pustostan, tak, koszykowy.
Pustostan.
Kochani, jak widzicie, to grzybkowanie to coś nam nie wyszło dzisiaj.
To idziemy na rybki.
<laughs> Kochani, z kochaniutką mamy zawsze rozwiązanie takie, jak nie grzybki, to rybki, to szczaw.
To rybki. A jak nie rybki? Tak.
Pipki. No.
Słuchaj, nie ma bardzo słoneczka. Biorę taką blaszkę.
Jest troszeczkę słoneczka przebija, będzie trochę błyskać.
Troszeczkę może błyśnie.
Próbuj na tym później.
Ja osobiście to bym wolała coś mniejszego na okonia tu. Ale dobra.
Na okonia, no to gumeczki weźmiesz mniejsze.
Dobra, idę. W moim ekstra, ekstra płaszczyku.
Kochani, tutaj jesteśmy nad rzeczką.
Idę tam.
Woda troszeczkę mętna jest. No przybyło trochę wody, przybyło. No zobaczymy. <laughs> Grzyby, pudło. Zobaczymy, jak będzie z rybami. Coś mi się, kochaniutka, zdaje, że to będzie tak jak z grzybami.
<laughs> Ani grzybki, ani rybki.
No i kochani, obiecana miejscówka kochaniutkiej. Właśnie ją wiozę, w tą obieca-, obiecałem. Ja obiecałem.
Obiecałeś.
Obiecałem i właśnie ją wiozę w obiecaną miejscówkę jej. Powiedziała, że tam na nią grzybki czekają.
Tak.
Kochani,
Coś to muszę znaleźć.
piękna duszka nas prowadzi tam. Kochaniutka uśmiechnięta.
<laughs>
Dobra, kto znajdzie pierwszego grzyba, ten robi kolację.
Dobrze? Ja mogę znaleźć pierwsza grzyba. Zrobię kolację, ale ty robisz obiad.
Aha, dobra. Dobrze, kochani.
Dobry układ.
Wchodzę w to. Właśnie się wycwaniłem, dlatego że na obiad ja już sobie żeberka naszykowałem, tam się ładnie e, dochodzą, jak to się mówi.
Peklują?
Wykryją się. Żebereczka będą w miodzie dzisiaj. E, ziemniaczki.
A modra kapusta może być?
E, tak, może być młoda kapusta.
To ja przygotuję.
Dobra, kochani, jedźmy na tą miejscówkę kochaniutkiej. I tak jak mówię, nie tylko są filmiki wtedy, kiedy się szarpie grzyby, szarpie ryby. Kochani, dzisiejszy filmik zapowiada się, zapowiadał się grzybowo. Ale, kochani, nie ma ani jednej sztuki jak na razie. Na ratunek chcieliśmy, żeby nam ryby przyszły, nic z tego, ani jednej rybki. No szczaw nam został, ale no już, kochani, no szczaw to tak z wiosny, z wiosny, z wiosny jest najlepszy.
Mamy jeszcze szaf z wiosny.
Chociaż teraz na jesień znowu rośnie. Dobra, jedziemy tą miejscówkę kochaniutkiej, później wam pokażemy, czy coś było.
Się rozglądam, bo tu zwierzątko.
No i kochani, jesteśmy na tej miejscówce kochaniutkiej. Ona już tam poleciała w swoje miejsca. Jak co znajdzie, to będzie nam mówić. A tam w głębi, widzicie, kochaniutka. Ja to dzisiaj już pesymistycznie podchodzę do tematu grzybów. Las jest piękny. Sroka się drze. No jest jeszcze jeden dowcip, to jest... Dzisiaj jest poniedziałek. Poniedziałek to jest taki po weekendzie. Wczoraj było bardzo dużo ludzi tutaj w tych lasach, co widać po ilości śmieci świeżych. Nie wiem, jakoś u nas nie można wyplemić tego śmiecenia lasu, ale może z czasem. No nic, kochani. Pesymista dzisiaj jestem.
Nie widzę nic. Jak coś znajdziemy, to wam powiemy. Kochani, mówiłem, że dzisiaj jest poniedziałek. Wczoraj tutaj była,
Szarańcza!
no my no mówimy szarancza, dlatego że masę ludzi przyjeżdżało na grzyby. Śmieci dużo zostawiło. I zobaczcie, co robili. Takie piękne kureczki zostały zdeptane. No, a szkoda.
Kochaniutki!
Tak?
Chodź no.
Zaraz, bo ja mam tutaj tych kureczek trochę, wiesz? Bo dużo, dużo zdeptali, ale to przyjdziemy w tą alejkę, dobra?
Ale to... Dobrze, to zaraz tam wrócimy.
Dobra, ja idę do ciebie.
Pamiętasz, jak ci mówiłam, że ta kurteczka jest szczęśliwa?
No.
To chodź.
W ogóle kochaniutki jest szczęśliwy, jak z nimi idziesz na grzyby.
To chodź. Zobacz.
No, zobaczcie, kochani.
Zobacz. Kureczki. Tu. Zobacz. Kureczki. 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 A ja mówię, koszyka nie biorę. No i co? Trzeba po koszyk iść.
No także widzicie, byłem strasznie pesymistycznie nastawiony po wstępnych tych, ale jednak kochaniutka, tak,
<laughs> To co, ja wyrywam ich, układam tu na kupeczkę. A, patrzcie.
jednak kochaniutka ma swoje miejscówki. Uratowała dzisiaj, a sosik, sosik, żebereczka będą i taki delikatny sosik kurkowy.
Honor. Honor uratowany. Tak, tak, tak. No. I teraz mi się zrobiło aż gorąco w tej kurteczce.
Dobra. No.
O, proszę. Jakie ładne. Ja nie wiem, jak oni chodzą, że nie widzą.
Ale tam w tamtej alejce zdeptanych jest dużo, wiesz?
Zobacz.
No.
Jakie piękne.
Tam jest dużo i dużo zdeptanych.
Tu układam na razie.
Mhm. No tam jeszcze masz tam.
Wiem, wiem, ja widzę.
Tu pod listeczkiem.
Kochany, ja to wszystko widzę.
Ja wiem.
Moje sokole oko.
Wypatrzyło kiedyś kochaniutkiego.
Tak.
I mnie uwiodłaś.
<laughs> Proszę. No, za jednym pociągnięciem. Teraz idziemy po twoje, tylko czekaj, jak tu ich zebrać?
No.
Bo...
No bo myśmy już pesymistycznie koszyka na z auta nie wzięli.
No nie. Chyba.
A to widzisz, grzybki pokazały, że jednak są. Tak, kochani, październikowe, kurkowe szaleństwo. Muszę uważać, jak stawiam kroki, bo one wszędzie tutaj są. Wszędzie. No nic, bo kochaniutka mnie wyściga znowu. Biorę się za zbieranie tych kurek, a wy zobaczycie już później efekt końcowy. Kochaniutka tradycyjnie.
Tak?
Mówię, tak jakoś w pleckach boli.
Co cię boli?
Tak się zsyram. Chodź tradycyjnie.
No.
Idź tam.
Gdzie?
Idź tam.
Idź, kochaniutka, idź.
Gdzie?
Idź. Tu trochę tak, tu.
O Jezu.
Weź mi tu. Weź mi to wyzbieraj.
O, o matko, ile kurek.
Uważaj pod nogi, bo jest strasznie dużo wydeptali przez weekend, wiesz?
O. Oj, oj, oj. Ja nie mogę.
Tu wszędzie, naokoło wszędzie są.
No właśnie.
One nie są takie, wiesz, jak te letnie, bo te letnie są takie grube, nie?
A już nagrałeś dla naszych widzów?
Tak, ale teraz będę nagrywał, jak się mszę się na tobie.
A, czekaj. Torbę ściągnąć. Ach, zacznę od tych małych. Obieram od razu.
Tak, tak, mniej będzie.
Co leśne do lasu.
Dokładnie.
<laughs> Ojejku, nie wiem od czego zacząć.
Tu masz taką kępkę.
Nie.
Tam. Ja stoję w miejscu, nie chodzę.
Nie.
Gąsek trochę znalazłem, ale wszystkie robaczywe. Masz. Gąski trzeba z rana przychodzić. Przez dzień to robaki ją.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No dobrze, idź szukaj drugiego gniazda, leć.
No.
Szukaj, szukaj. <laughs>
Niech wszyscy pozbierają z tobą.
Nie.
Pomagają ci.
Szukaj.
O, tutaj masz, tutaj, tutaj, tutaj.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Poczekaj, ja muszę jakoś wyjść stąd.
Dobrze, ja tam widzę. Tam, tam widzę, tam, tam jeszcze dalej, dobra.
Tam są, tak, tu, tu, na lewo, na prawo, na krzywo.
Dobra, ja to pozbieram.
O, tu są.
Ja to pozbieram.
To.
Widzę.
To co, kochani? Miało być tak smutno.
<laughs>
Początek się zapowiadał bardzo smutny.
A skończyło się jak zwykle.
Skończyło się jak zwykle, z tym, że mówimy, że yy, myśmy w ogóle dzisiaj, no nie ma grzybów, to nie ma, pokażemy, że nie ma, no, no co, no, nie ma rybek, to nie ma, pokażemy, że nie ma.
No. Jednak musimy pokazać, że są i idziemy jeszcze.
Ale kochani, tak,
Jeszcze tam sobie pozbieramy, bo tam całe takie place się spotyka.
tak, kureczki yy, jesienią wysypały się świetnie.
No.
Co tam mnie tam z tyłu robisz?
<laughs> Miękki jesteś.
Yy, kochani, a co my teraz? No, no to pożegnamy się z wami.
Mhm.
Życzymy wam też udanych, yy, znaczy nie takiego początku, jak myśmy dzisiaj mieli. Bardziej optymistycznie, żeby było po wejściu do lasu od razu grzyb.
No.
Życzymy wam udanych grzybobrań, udanych wędkowań, a przede wszystkim jak najwięcej radości, żebyście przywieźli z lasu. Powietrze.
Powietrze, tak.
No przyroda, to napawa do, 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 do to ładuje akumulatory.
Gorąco dzisiaj. Gorąco.
Dobra, kochana, lecimy.
Mhm. Spadamy, bają.
Bajo!